Cześć, tu Sylwester. Dzisiaj trochę nietypowo, bo odcinek książkowy i tak niekoniecznie mocno związany z muzyką. Choć cały czas trochę wokół tej muzyki się ocierający. A bohaterami dzisiejszego odcinka będzie Marcin Świetlicki i Anthony Bourdain. Zaczniemy może od naszego gościa z zagranicy, czyli Anthony'ego Bourdaina, człowieka, który w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku ku zaskoczeniu wszystkich niespodziewanie wylogował się z tego świata, a można powiedzieć, że to jest facet, który spełnił swoje marzenia i żył tymi marzeniami na co dzień. Charles Leerhsen, autor książki Zagubiony w raju, prawdziwa historia życia Anthony'ego Bourdaina, no stara się trochę ten mit wyprostować i dojść do tego, dlaczego stało się to, co się stało. Nie wiem, czy kojarzycie Tony'ego Bourdaina, to jest gość, który pisał książki, ale najbardziej znany jest z tego, że występował w telewizji, prowadził tam swój, swoje programy kulinarno-podróżnicze, bo to też, też jest koleżka, nowojorski szef kuchni, trochę ekscentryk, trochę gość też zafascynowany sceną punkową, no co też pojawiało się w jego odcinkach, choćby, nie wiem, Harley Flanagan z Cro-Mags też gościł w jego odcinku,
What are you getting?
Chocolate egg cream, please.
Chocolate egg cream.
Yeah, one vanilla, one chocolate.
I'm seeing ghosts when I'm down here, man. I miss it though. I'll tell you, as much as, as I painted as, as this horror story, which it was, I loved it. You know, it, it'll always be a part of who I am. My man.
Cheers. Been a long time.
All right, Ray, thanks for the egg cream.
That is a superb egg cream.
They don't make them no better.
czy takie osoby jak Iggy Pop.
What do you like here? I wouldn't have thought back then in my dorm room that all those years later I'd be eating healthy with Iggy Pop. Barbecue shrimp for the godfather of punk. I get wild and crazy with some roast pork.
Muzyka rockowa gdzieś była bliska jego sercu, ale to jest facet, który gotował, tak? Który, facet, który gotował, który był szefem kuchni, ale też o tym jedzeniu opowiadał i w końcu w pewnym momencie swojej kariery zaczął podróżować, nagrywać programy dla telewizji, odwiedzać przeróżne miejsca i w specyficzny sposób, bo to też jest facet, który jest dość szorstki, dość e, nasiąknięty takim sarkazmem, trochę mrocznym poczuciem humoru. Przyznam, że też fanem tych programów byłem i też z przyjemnością do dzisiaj oglądam, bo te powtórki cały czas gdzieś na satelicie lecą, więc byłem ciekawy tej książki, byłem ciekawy też historii życia tego gościa, bo tych książek jego autobiograficznych, odsłaniających trochę kulisy pracy szefa kuchni nie czytałem, więc w sumie wiedziałem o, o nim tyle, co widziałem w jego odcinkach, nie? Czyli tą perspektywę taką, co on sam chciał o sobie pokazać. Autor tej książki trochę stara się odbrązowić Tony'ego Bourdaina w tej swojej opowieści. Pamiętam jedną z rozmów z, z Rafałem Księżykiem bodajże, też autorem wielu biografii. On mówił, że bohatera książki, którą się pisze, trzeba lubić. I tu miałem pewne wątpliwości, czy autor tej książki naprawdę lubi Tony'ego Bourdaina, czy może jest na niego trochę wkurzony i chce mu odebrać troszkę tej popularności, odbrązowić go, tak? Tak jak mówiłem, a, a może zabrązowić. Intencje autora tej książki pozostają dla mnie nieodgadnione nawet po tej lekturze, bo Tony Bourdain jest w niej przedstawiany trochę w niekorzystnym świetle. Jako facet, który był zawsze zagubiony, jako gość, który trochę był takim pozerem, przebierańcem. Też tutaj pada zdanie, żeby nie wierzyć w mit punkowego szefa kuchni Tony'ego Bourdaina, bo ten gość jest trochę inny niż się wszystkim wydaje. Więc jest tu jakaś teza postawiona w tej książce. To mi się troszkę nie podoba, bo też liczyłem na to, że będziemy mogli poznać trochę bardziej może obiektywną historię, a trochę bardziej takie rzeczy ciekawostkowe. A tych rzeczy ciekawostkowych tutaj jest mało. Jak wiecie, sam jestem podróżnikiem, co widać na moim Instagramie, i youtuberem, czyli, czyli te, <laughs> też robię rzeczy bardzo, bardzo podobne do Tony'ego Bourdaina, tylko nie gotuję i na jedzeniu się średnio znam. Też nie mam jakichś szczególnych wymagań kulinarnych. Jeżeli chcecie mnie gdzieś zaprosić, to nie szykujcie czegoś wykwintnego. Ale ciekawiły mnie te rzeczy takie od kuchni, to jak ten program powstawał, jak to było robione, czyli taka trochę kuchnia, której się człowiek dowiaduje z takich książek często biograficznych, jak dane rzeczy powstawały. Tutaj też wejście do telewizji jest trochę opisane, no ale wiecie, bez Tony'ego Bourdaina, który to opowie, tylko bazując na relacjach osób trzecich, artykułach, cytatów z wywiadów, bo tutaj takie rzeczy się pojawiają, to nie jest pełny obraz. Na pewno jest to książka, która trochę więcej o Tonym Bourdainie może powiedzieć, zwłaszcza jeżeli go nie lubiliście i szukacie argumentów w dyskusji, co niefajnego o Tonym Bourdainie można powiedzieć, to polecam w ciemno. A jeżeli, tak jak ja, darzyliście go dużą sympatią, to też możecie mieć z jednej strony trochę, trochę niesmak na autora tej książki, że jest taki, no, czepliwy. A z drugiej strony pewien niedosyt. Trochę się poczepiałem, to może powiem, co fajnego w tej książce jest. A dość ciekawie w tej historii życia Anthony'ego Bourdaina przewija się ten motyw zagubienia, poszukiwania siebie, poszukiwania spełnienia swoich marzeń, które później prowadzą do tego, że i tak człowiek jest nieszczęśliwy, więc jest w tym taka trochę smutna, trochę gorzka historia, że sukces niestety nie równa się szczęście. Jak interesuje Was historia życia Bourdaina, można przeczytać, można też sobie sprawdzić wcześniej film na Netflixie, bo też jest dostępny.
The bittersweet curse.
Travel isn't always pretty. You go away, you learn. You get scarred, marked, changed in the process.
You inspire so many people with the show. You have a good karma.
Good karma?
I think so. Well,
Myślę, że najlepiej poznać go poprzez te programy, które kręcił, bo tam jednak widać dużo takiego charakteru tego człowieka. Oczywiście każdy ma pewnie milion wad, ale fajnie pewnie wspominać gościa przez to, co fajnego zrobił, a nie jakie błędy w życiu popełnił. No i trochę zdjęć mi brakuje, bo to też była barwna, charakterystyczna postać, która wiele przeżyła, więc jakby były jakieś fotki, fajnie by było. O biografiach już pogadaliśmy, więc teraz cytując klasyka, teraz się przyda chwila refleksji, teraz się przyda tomik poezji. A tomiki poezji mam praktycznie dwa, bo Marcin Świetlicki w, w tomiku Sierotka plus audiobook opatrzony dość szerokim backstage'owym komentarzem Marcina Świetlickiego, czyli wybór wierszy. Zacznijmy może od tego wyboru wierszy, bo on pojawił się wcześniej. Ja też nie jestem gościem, który, wiecie, na co dzień e, czytuje poezję. Czasami mi się zdarza, bo też, wiecie, piszę teksty i tak czasem wolę też spojrzeć na coś zapisanego, ale tutaj jestem w obozie Marcina Świetlickiego, który uważa, że jego twórczość jest bardziej w strefie uszkowej niż, niż oczkowej. I to nie jest jakby wymyślone przeze mnie zdanie, tylko to jest cytat z tej książki. Wiersze w moim skromnym mniemaniu są po to, by na głos wypowiadane były. Wiersze, które można czytać tylko oczkami, są ubożutkie, mniej wartościowe. I z tym się zgadzam, bo też mam pewną trudność z tym, żeby czytać długie tomiki poezji. Jakieś na koncie mam, bo trochę, trochę takich rzeczy też przeczytałem. Też wielkim jakby fanem i koneserem nie jestem, więc też ciężko mi oceniać to, czy to jest jakby, wiecie, według krytyka literackiego wysokiej próby poezja, czy nie. Bardziej szukam tu pewnych emocji, pewnych skojarzeń, pewnych ciekawych zbitek słów czy zdań, którymi mógłbym się pewnie w przyszłości czymś zainspirować, bo wiadomo, inspiracja jest wszędzie, trzeba tylko umiejętnie z niej czerpać. Nie chodzi mi o to, że kraść to trzeba umieć, tylko o to, żeby po prostu trochę poszerzać swój horyzont. Do Marcina Świetlickiego mam dosyć specyficzne podejście, bo to jest też gość, który mi się bardzo sentymentalnie kojarzy, bo kiedy byłem nastolatkiem i chodziłem ze swoją żoną, jeszcze dziewczyną wówczas, na randki, to w klubie Underground, do którego często w Rzeszowie zachodziliśmy na jakieś piwko, często leciał zespół Świetliki. I też mam takie wrażenie takiego pewnego dysonansu, nie? Bo jesteś z dziewczyną na romantycznym piwku, a tu nagle Marcin Świetlicki wywala jakieś mentalne flaki <laughs> razem z zespołem Świetliki. I to, to, to nie jest takie do końca, wiecie, muzyka nastrojowa, ale taki mam zawsze sentyment, nie? Że jak gdzieś usłyszę Świetliki, to myślę sobie, kurczę, o dobra, osiemnaście lat i chodzenie na randki z dziewczyną, nie? Wróćmy może do tych tomików. Sierotka to standardowy zbiór wierszy w standardowej formie, bo wiecie, mamy tutaj, to jest, mamy, mamy po prostu wiersze, ale mamy też pewne takie graficzne, designerskie rozwiązania i w ogóle te książeczki Książeczki, bo tak mogę powiedzieć, bo to są małe jakby, jakby tomiki wydane przez wydawnictwo Wolno, bardzo estetycznie są zrobione. Ja też lubię, wiecie, liternictwo, też takie nawiązania proste, designerskie, więc spoko to jest zrobione. Tutaj jakby nie mam do tego, do tego zarzutów. Poezja, tutaj też nie chciałbym się wypowiadać, bardziej analizować, bo nie jestem krytykiem literackim sensu stricto, więc też ciężko mi się do tego odnieść. Jak chcecie jakieś analizy krytyczne, no to można sobie gdzieś w sieci poszukać. To, co mi się we Świetlickim podoba, to ten jego taki czarny humor, trochę ironia, ale też pewna świadomość rzeczy politycznych, nie? Bo tutaj też się takie nawiązania do tego, co się dzieje na świecie, pojawiają. Czy to wojenne, czy to czarno-protestowe, trochę tego jest, choć też to zdanie Świetlickiego nie jest takim manifestem, nie? Przechodząc ze strefy oczkowej do strefy uszkowej, wspomnijmy o tomiku Wiersze, który nie jest już typowym tomikiem poezji. To, co mamy tutaj w środku, bo to też jest książeczka, no to jest opis procesu powstawania tego projektu artystycznego, bo tak to możemy określić, z perspektywy trochę ironiczno, trochę sarkastycznej, trochę filozoficznej Marcina Świetlickiego, który wydał dwie płyty, będące tym audiobookiem z zapisem wielu wierszy. Jest tych wierszy tam grubo ponad setka. Tak naprawdę mamy no, grubo ponad półtorej godziny słuchania poezji. Poezji czytanej w dużej mierze przez Marcina Świetlickiego. I powiem wam, że bez muzyki, bez muzyki Świetlików trochę brakuje, nie? Bo Marcin Świetlicki też kojarzy się z takim trochę beznamiętnym, niskim głosem, spokojnym. I bez tej muzyki, która dodaje tego kolorytu, czegoś mi tu brakuje.
O dom, o dom, prosto z ostrego słońca, chłodna klatka, jest wanna, o dom, biorę, biorę go za dom, jest wanna i są okna, o, jest i podłoga, i sufit jest wysoko, o dom, biorę, chcę, jest pusto, kres podróży, rzucam plecak w kąt.
Choćby wiersz Bałwan, który tutaj pojawia się nie w interpretacji Marcina Świetlickiego, ale zaraz do tego dojdę, z muzyką bardzo mi wchodzi, a w takiej suchej recytacji czegoś mi brakuje, nie? Czyli ta moja strefa uszkowa jeszcze nie jest aż tak dopieszczona, jakby mogła być. Wróćmy do tych płyt, bo w wierszach mamy dwie płyty.
Pierwsza płyta zawiera wiersz, wiersze Marcina Świetlickiego w interpretacji Marcina Świetlickiego, ale i w interpretacji lektorskiej. Nie aktorskiej, tylko lektorskiej. Bo też tu słusznie Marcin zauważa, że interpretacja aktorska często jest interpretacją przesadzoną, a lektor interpretuje to w sposób subtelny i dobrze się tego słucha. Praktycznie lepiej się tego słucha niż w wykonaniu autora, choć to też jest pewną taką osobliwością, że wiecie, autor, który te słowa napisał i wie naprawdę, o co poecie w tym wierszu chodziło, powinien to zrobić, wiecie, najbardziej emocjonalnie. Odsłuchując tą płytę też miałem takie osobliwe doświadczenia, jak słyszę tutaj: przyszedłem tutaj się kochać, przyszedłem tutaj, by umrzeć. Myślę, Boże, co ja robię ze swoim życiem? <laughs> Ale to jest poezja, to jest jej siła. Można się też nad tym zastanowić, można to różnie interpretować i można różnie to odczytywać, bo wiecie, słowa mogą wiele znaczyć i dla każdego z nas na pewno znaczą coś innego. I nie jest tak na serio ważne, co autor miał na myśli, tylko jak my to odczytujemy. Choć czasem poziom interpretacji mnie gdzieś ludzki zastanawia. Bo też widziałem rzeczy, które są naprawdę bardzo proste i ktoś tam doszukiwał się takich bardzo nisko osadzonych politycznych odniesień, że myślę, Boże, kurczę, jaki trzeba zrobić mentalny fikoł, żeby coś takiego, <laughs> żeby coś takiego wydumać. Można, można. Nikt nikomu tego nie zabrania. Pierwsza płyta to jest ponad dwadzieścia wierszy przeczytanych przez Marcina Świetlickiego i ponad dwadzieścia wierszy przeczytanych przez lektora Marka Lelka. Za to na drugiej płycie dzieją się już rzeczy zdecydowanie bardziej urozmaicone. pięćdziesiąt jeden wierszy przeczytały, tak jak to autor tutaj w tomiku wskazuje, przypadkowe lafiryndy, czyli ludzie, którzy zostali zaproszeni albo specjalnie do tego projektu, żeby jakiś wiersz odczytali, albo zostali gdzieś przypadkiem przez autora przydybani i na chwilę zaproszeni do krakowskiego klubu Baza, żeby tam jakiś wiersz przeczytać, gdzie to nagranie się odbywało i tak czasem na spontanie. Takie rzeczy się też działy. Jest w tej książeczce wyjaśniona geneza i sposób powstawania tego materiału. No ciekawe doświadczenie, tak z ulicy zostać zaproszony do czytania wiersza Marcina Świetlickiego, <laughs> który później zostanie wydany w książeczce. Ciekawie, ciekawie. Czy my tu mamy też jakieś wielkie nazwiska? No trochę z takiego światka muzycznego na przykład się pojawia, bo jest i Tymon Tymański, jest i legendarny Afrojax. Na pewno jest to rzecz specyficzna, która być może do każdego nie trafi, ale jeżeli nie próbowaliście nigdy takiego doświadczenia audio, czemu nie? I to by było na tyle. Kolejny odcinek książkowy będzie już typowo muzyczny i będzie dotyczył No Means No. A tymczasem do zobaczenia, smacznej kawusi. Dajcie też znać, co ostatnio ciekawego czytaliście, bo w tym roku mam takie postanowienie, żeby czytać trochę więcej. Jak możecie mi coś polecić, to sekcja komentarze zaprasza. Dzięki, do zobaczenia. Na razie.